Witam Państwa w kolejnym odcinku. Dzisiaj opowiem o Volkswagenie Passacie, ale nie będzie to byle jaki Passat, ale do tego wrócę za chwilę. Na początku chciałbym Was poprosić o lajki oraz suby. Dobrze, więc zaczynamy. Otóż Volkswagen Passat B5 poliftowy kojarzy się nam z polskimi Januszami i takim autem, które jest po prostu poprawne, ale do tego strasznie nudne. Nie będę Wam mówił o silnikach 1.9 TDI, 1.8 Turbo, 2.3 VR5, bo też istniała taka dosyć specyficzna pięciocylindrowa konstrukcja, ale skupię się na Passacie W8. Czemu akurat Passat W8? Bo uważam, że był samochodem nietypowym i ciężko mi uwierzyć, że w ogóle coś takiego wyjechało z fabryki Volkswagena. Był on jakby wejściem Volkswagena w klasę premium, miał rywalizować z całą tą resztą niemiecką trójcą, miał rywalizować z Audi A6 42, z klasą 500 czy z BMW E39 540i. Passat B5 poliftowy W8 posiadał 4-litrowy silnik W8. To nie było V8, to była troszeczkę inna konstrukcja. Silnik miał 4 litry pojemności i moc 275 koni, co pozwoliło Passatowi rozpędzać się do pierwszej setki w czasie 6,5 sekundy. To nawet budzi mały szacunek w dzisiejszych czasach. Były oferowane tylko w trimie tak zwanym W8, który był to Passat kompletnie wyposażony, był dostępny z 5-stopniowym automatem Tiptronic lub z 6-stopniowym manualem. Jeśli się pomyliłem ze skrzynią, to proszę się mnie skorygować w komentarzach. Nie jestem jakimś tam specjalistą od wagów. Oczywiście Passat W8 występował w wersji 4motion, czyli z napędem na obie osie. Oczywiście silnik V8 i napęd na przód byłby kompletnie według mnie bez sensu, chociaż Audi A8 D2 wychodziło z silnikiem V8 i napędem na przód w wersji 3.7, ale Audi A8 D2 to prawdopodobnie jest materiał na inny, oddzielny filmik. Tak jak wspomniałem, Passat W8 był bardzo nietypowy. Był tak naprawdę najdroższym Volkswagenem oferowanym w 2001 roku. Dopóki nie pojawił się Volkswagen Phaeton, Phaeton, nigdy nie wiedziałem, jak się to wymawia, czy Volkswagen Touareg w 2003. Phaeton chyba wszedł pod koniec 2002, tak jak Touareg, jakoś tak, ale modelowo to były auta na 2003. Jeśli chodzi o konstrukcję W8, to można powiedzieć, że ona zrobiła podwaliny dla silnika W16, który znajduje się w Bugatti Veyronie, a jego zmodernizowana wersja znajduje się obecnie w Bugatti Chironie, więc można powiedzieć, że Passat ma coś wspólnego z Bugatti. Bliźniaczą też podobną konstrukcją jest silnik W12, który wiadomo gdzie się znajduje, od lat jest montowany w Bentleyach Continentalach czy Bentleyach Flying Spur oraz był też montowany W Audi A8, nie wiem, czy nadal jest montowany. No i właśnie w Phaetonie i było też parę wersji Volkswagena Touarega z tym silnikiem. Passat W8 wychodził też w wersji w kombi. Kombi było bardzo mało, chyba jeszcze mniej niż sedanów. Był produkowany jedynie przez 3 lata, od 2001 do 2004 roku. Jednak nie odniósł on żadnego komercyjnego sukcesu. Tych aut jest mało, te silniki V8 raczej, przepraszam, W8 nie były dobre, jeśli chodzi o taki je utrzymanie. Ten maintenance był bardzo drogi. Dużo się też z tych silnikami działo różnych rzeczy. Oczywiście nie jestem w stanie Wam powiedzieć jakich, bo nigdy nie miałem styczności z tym silnikiem, ale po prostu coś przeczytałem na forach i te silniki są po prostu trudne w obsłudze i prawdopodobnie winą są posiadacze tego auta, którzy po prostu niekompetentnie serwisowali te auta. Czyli tak jak z każdym autem, które było, jest specyficzne. Passaty W8 obecnie nie trzymają jakoś zawrotnych cen. I nie wiem, na jakim etapie one cenowym są, ale mi się wydaje, że można kupić całkiem fajne egzemplarze poniżej 30 tysięcy złotych. Dużo tych aut się też sprzedało w Stanach. Oczywiście Passaty W8 były wyposażone <laughs> lepiej niż Passaty w tak zwanym Highline. Były kompletnie wyposażone, miały światła ksenonowe. Dużo Passatów W8 posiadało skórzane siedzenia oraz pełną elektrykę foteli oraz nawigację. Dobrze, dziękuję bardzo za uwagę. Na koniec filmik, jak Passat W8 brzmiał, bo brzmiał według mnie bardzo specyficznie. Na wolnych obrotach chodził niemal jak V6, a jak się wkręca, to chodził jak regularna po prostu V8. Dziękuję bardzo za uwagę. To był krótki filmik o Passacie W8. Kolejne filmiki wkrótce. Dziękuję.